Po zeszłorocznym szaleństwie na rynku kierowców, sześciu z nich zostało zwolnionych. W rezultacie osiem z dziesięciu zespołów rozpoczyna sezon z nowymi parami kierowców. Prawdopodobnie najlepszą parę ma Ferrari, Lewis Hamilton i Charles Leclerc. Ta para łączy siedmiokrotnego mistrza świata Lewisa Hamiltona z wysoko utalentowanym Charlesem Leclerciem. Ogromne doświadczenie Hamiltona uzupełnia szybkość i determinację Leclerca, czyniąc z nich potężny duet. Do Maxa Verstappena dołączył obiecujący Liam Lawson. Podczas gdy Lawson jest stosunkowo nowy na najwyższym poziomie, jego imponujące występy w kategoriach juniorskich sugerują, że będzie silnym partnerem dla Verstappena. McLaren zachowuje swój dynamiczny duet, a Lando Norris i Oscar Piastri kontynuują współpracę. Obaj kierowcy pokazują duży progres i stabilną formę. George Russell pozostaje kluczową postacią dla Mercedesa, teraz w parze z debiutantem Andreą Kimi Antonellim, który jest niezwykle szybki na torze. Nowe połączenie Alexa Albona i Carlosa Sainza w Williamsie wskazuje, że zespół zamierza poprawić wyniki z poprzedniego sezonu. Podczas gdy Alpine, Haas, Sauber i Racing Bulls mają bardzo ekscytujących debiutantów, których rosnący talent może przynieść obiecujące wyniki dla zespołów w dłuższej perspektywie.